Wypełniona widzami sala kinowa, uznanie oraz pochlebne oceny krytyków – o tym marzy początkujący filmowiec. A czy trudno jest zacząć?
Ciężki start mają ci też, słuchaj, to kończą szkoły filmowe, bo jest jakby duża konkurencja.
O tym, jak trudno zrealizować marzenia i skonfrontować je z rzeczywistością, wiedzą ci, którzy debiut mają już za sobą.
Trudno było czasami wykrzesać, wykrzesać takie pokłady energii wśród ludzi z ekipy, wśród aktorów, operatorów, ogólnie ludzi związanych z robieniem tego filmu. Zwłaszcza jeżeli ludzie robią to non-profit.
Z myślą o początkujących filmowcach coraz częściej organizowane są festiwale. Wrocławski KAN to jeden z najstarszych i najpopularniejszych w Polsce. Czym są takie festiwale dla młodych, niezależnych twórców?
Szansą, szansą na zobaczenie się, swojego dzieła na dużym ekranie, szansą na y, skonfrontowanie się z jury profesjonalnym, z, ze zdaniem na temat swojego filmu.
W tym roku w kategorii filmów amatorskich Złotą Kanewkę zdobył film Sweet w reżyserii Iwana Ruiza Floresa. Za najlepszy film szkolny uznano Opowieści z chłodni Grzegorza Jaroszuka. Kanewkę publiczności zdobył La Migala Jamiego Descalara.
Ktoś zrobi naprawdę dobry film i będzie pewien tego, że on jest dobry, to po prostu musi go wysyłać gdzie się da, pokazywać go gdzie się da i um, szanse są, bo festiwali jest cały czas mnóstwo, do tego dochodzi właśnie, dochodzą różne portale internetowe, no, no strony internetowe, gdzie te filmy można um, puszczać.
Ale czy warto w ogóle próbować?
Zaryzykowaliśmy, spróbowaliśmy, zrobiliśmy. Nie ma czego żałować.
Ja, ja zapraszam jeszcze dyrektora, pana dyrektora o, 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 o.